Gościem portalu myPiS jest Sławomir Kłosowski, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Edukacji. Panie ministrze, jak to jest? Czy kampania działa cuda i minister Hall nagle zmieniła zdanie odnośnie obowiązku szkolnego sześciolatków?
Dzień dobry Państwu. No proszę Państwa, myślę, że nikt, kto poważnie zajmuje się tą tematyką, nie przyjmuje tych słów pani minister poważnie. No, powiem w ten sposób. Ja jak słyszałem dzisiaj panią minister, to odebrałem to jako takie próbę wycofania się z pomysłu taką zupełnie nieudaczną, nieudaną, opartą na tym, ażeby kręcić, motać w tej sprawie, próbować jakoś wybrnąć, ale tu w tym wszystkim na pewno ani ministerstwo, ani pani minister nie chodzi o sześciolatki, tylko chodzi o te 74% osób, rodziców, którzy są z tych sześciolatków niezadowoleni, tego po prostu nie akceptują. Myślę, że to się odbyło na tej zasadzie, że pan premier, patrząc na te słupki, jakoś tam wymusił na pani minister takie kluczenie w tej sprawie, praktycznie kluczenie, bo tak to należy odbierać. Przypomnę, że prawda jest taka, od października ubiegłego roku w Sejmie, właściwie w komisji już w tej chwili spoczywa projekt ustawy autorstwa Prawa i Sprawiedliwości, który zakłada przesunięcie obowiązku sześciolatków do 2020 roku. Pani minister Hall nie dalej jak kilka miesięcy temu nie zostawiła suchej nitki na tym projekcie. W związku z tym i dalej on spoczywa w zamrażarce komisyjnej. W związku z tym, gdyby to nie była zagrywka taktyczna pani minister, tylko rzeczywiście miałoby to polegać na odsunięciu tego obowiązku, to nic prostszego, ażeby na tym posiedzeniu Sejmu odświeżyć wyciągnąć z zamrażarki ten nasz projekt i mielibyśmy święty spokój. Dzieci mogłyby się czuć bezpiecznie, rodzice byliby zadowoleni i uspokojeni. Natomiast tego typu gra pozorów na pewno ani rodziców, ani już na pewno nas, tych, którzy się na edukacji znają, ani nauczycieli nie zadowala w żaden sposób. To jest po prostu pozory, gra pozorów.
A co to w ogóle jest za pomysł, żeby dzielić sześciolatki na te, które kończyły wiek 6 lat przed wrześniem i te, które ukończyły po wrześniu?
Ja odnoszę wrażenie, że nawet pani minister tego nie zrozumiała dzisiaj, bo pewno ktoś jej podpowiedział, żeby dokonać podziału tych sześciolatków. Po pierwsze, gdybyśmy wejrzeli w ten rocznik i zaczęli dzielić te sześciolatki, to jest to ze względów, powiedziałbym, no, wychowawczych bardzo trudne do zrealizowania. Oczywiście, jak pokazuje życie, to pani minister wszystko potrafi. Natomiast tak prawdę mówiąc, nikt do tego poważnie nie podchodzi, bo trzeba było wejrzeć w system informacji oświatowej, sprawdzić, ile tych sześciolatków z połowy rocznika jest. Ja śmiem twierdzić, że jest ich około 10-20%, więc biorąc pod uwagę liczebność rocznika, który wynosi 300 tysięcy, to jest około 30 tysięcy, to w żaden sposób nie wpłynie na ten chaos i przepełnienie szkół, jakie będzie miało miejsce 1 września przyszłego roku. No, ruchy typowo pozoranckie, próba jakoś wycofania się z tego zamieszania, które pani minister sama wywołała. Nasz projekt, który spoczywa w komisji już od jakiegoś czasu, jest najlepszym rozwiązaniem. Dajmy spokój rodzicom, dajmy spokój bałaganowi w szkole, przeróbmy ten nasz projekt jeszcze w czasie tego posiedzenia Sejmu i nie będzie problemu. Przekonujemy o to, czy o tym panią minister już od jakiegoś czasu. Pani minister tego nie przyjmuje. Dzisiaj nagle zmiana wynikająca z innych, podejrzewam, pobudek. No, zmiana taka, powiedziałbym, troszeczkę groteskowa. Przypomnę jeszcze, żeby było tutaj śmiesznie, w tej kuriozalnej i naprawdę rozpaczliwej sytuacji dla rodziców pani minister nie dalej jak 2 lata temu wydała taki kabaretowy instruktaż dla dyrektorów szkół. Ciekaw jestem, ile na to pieniędzy też zostało przeznaczonych z budżetu ministerstwa, ale ten instruktaż radził dyrektorom, że mają w ramach własnych kompetencji poszukiwać architekta w szkole, murarza, malarza, którzy by dostosowali obiekty szkolne dla potrzeb sześciolatków. No po prostu kabaret. Przy okazji dodam też, że pani minister wycofała 340 milionów złotych, które były przeznaczone pierwotnie na to, żeby jakoś zmienić te obiekty oświatowe, bo wiemy, że około 50% tych szkół nie ma ciepłej wody. W związku z tym taki poradnik kabaretowy jest tylko dowodem bezradności pani minister i tego, że pani minister tego wszystkiego nie ogarnia, całych spraw oświatowych, sytuacji tych sześciolatków. Powinna być już dawno wymieniona, natomiast pan premier się upiera, żeby tego ministra utrzymywać i stąd mamy dzisiaj taki chaos.